Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Informacje z Mazowsza. W maju pogoda na Mazowszu zapowiada się bardziej wiosennie niż dotychczas, więc to idealny czas na odpoczynek na łonie natury i zaplanowanie ciekawej wycieczki. Warto skorzystać z uroków Mazowsza, które ma wiele do zaoferowania. Perełki architektury, zamki, pałace czy aktywny wypoczynek. Znajdzie się coś dla każdego. Dziś podsuniemy Wam kilka ciekawych propozycji.
Żeby spędzić udany weekend majowy, wcale nie musimy nadwyrężać domowego budżetu, wydając pieniądze na kosztowne, dalekie wycieczki, bo wiele atrakcji mamy tuż pod nosem na naszym przepięknym i niezwykle różnorodnym Mazowszu.
Ja zachęcam do tego, abyśmy wyjechali i zwiedzili chociażby nasze skanseny, czyli muzea na wolnym powietrzu w Radomiu, Muzeum Wsi Radomskiej, czy w Sierpcu, Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu. To są miejsca przepiękne, czyli możemy tutaj zarówno obcować z tradycją, z kulturą, a do tego jeszcze przyroda.
Naszą podróż zaczynamy od północy Mazowsza. Tu warto odwiedzić Zamek Książąt Mazowieckich w Ciechanowie. Twierdza nad Łydynią ma ponad sześćset lat i kryje wiele tajemnic. Jedna z nich dotyczy miejsca ukrycia skarbu księcia Janusza pierwszego, którego strzeże czarny pies, a właściwie rycerz przemieniony w groźne zwierzę przez alchemika.
Mamy tutaj dwie ekspozycje stałe. Pierwsza poświęcona jest trzem wiekom niezależnego Mazowsza, którą można zobaczyć na basztach. Druga poświęcona jest faktom i mitom Ciechanowskiego Zamku. Można tutaj zobaczyć liczne artefakty z wykopalisk z terenu Ciechanowa, jak też zamku.
Kolejnym symbolem miasta, ale też perełką architektoniczną w skali kraju jest wieża ciśnień. Od prawie pięćdziesięciu lat jest nieodłącznym elementem krajobrazu Ciechanowa. Przy wieży znajduje się Park Nauki Torus, w którym z edukacją i zabawą przeplatają się motywy i konteksty regionalne.
Możecie nas odwiedzać cały rok, zobaczyć naszą interaktywną wystawę, dzięki której lepiej zrozumiecie zasady fizyki. A do końca sierpnia przez całe wakacje mamy dostępną naszą wystawę czasową pod nazwą Bezpieczna Woda. Do naszego Parku Nauki Torus można dotrzeć też rowerem, odwiedzając inne atrakcje Ciechanowa i okolic, takie jak Zamek Książąt Mazowieckich czy Muzeum Romantyzmu.
Z miasta można się wybrać rowerem do malowniczej Opinogóry, gdzie znajduje się otoczone pięknym parkiem Muzeum Romantyzmu. Dawna posiadłość Krasińskich obejmuje park angielski z kompleksem budynków. Między innymi neogotycki pałacyk, oficyna dworska, powozownia czy oranżeria.
Miłośnicy wypoczynku nad wodą mogą zajrzeć do Krubina. To jedyny w okolicy Ciechanowa kompleks wodny składający się z jedenastu stawów. Jest to przystań dla wodniaków, odkryty basen i piaszczysta plaża. Krubin położony jest około trzech kilometrów od centrum miasta, a z centrum poprowadzi do niego ścieżka rowerowa. Powodzeniem cieszą się też okoliczne spływy kajakowe Łydynią.
Jeżeli ktoś lubi aktywnie wypoczywać, to oczywiście rowery i kajaki. Moje ulubione zajęcie na wolny czas, czyli kajaki rzeki Mazowsza, gdzie możemy popłynąć. Jesteśmy tuż po święcie ziemi, ale możemy też jeszcze coś zrobić dla ziemi, więc jeżeli wsiądziemy w te kajaki, to posprzątajmy, jeżeli coś będziemy widzieli po drodze, a jeżeli nie, to przede wszystkim pamiętajmy o tym, że to, co wzięliśmy ze sobą, żebyśmy również zabrali i nie pozostawiali w miejscach do tego niewyznaczonych.
Na południowy wschód od Ciechanowa znajduje się Płock, niegdyś stolica państwa i dawny gród Władysława Hermana i Bolesława Krzywoustego. To położone na pięćdziesięciometrowym wzgórzu tumbskim u dorzecza Wisły malownicze miasto, którego najbardziej rozpoznawalnym elementem jest Bazylika Katedralna i elementy Zamku Książąt Mazowieckich, w którym obecnie mieści się Muzeum Diecezjalne w Płocku. Nieopodal bazyliki znajduje się najstarsze polskie muzeum z tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego roku, czyli Muzeum Mazowieckie w Płocku, słynące z największych zbiorów secesji w Polsce i niezwykłej ekspozycji poświęconej sztuce Art Deco. Płock to również szeroka plaża, na której w okresie wakacyjnym co weekend odbywają się festiwale. Jest też jedyne w Europie molo na rzece oraz dla spragnionych sportowych atrakcji kąpielisko miejskie, czyli Zalew Sobótka.
Pogoda piękna w Płocku, Wzgórze Tumskie wspaniałe, także tu nic innego, tylko jeździć na rowerze, prawda, zwiedzać.
dwadzieścia kilometrów na wschód od Płocka znajduje się niezwykły skansen osadnictwa nadwiślańskiego w Wiączeminie. Jest on pamiątką po czasach, gdy nad Wisłą żyli wspólnie Polacy i Olendrzy, czyli przybysze z Fryzji, Flandrii i Niemiec, którzy osiedlali się na tych terenach od siedemnastego do połowy dziewiętnastego wieku.
Piękny skansen, taki bardzo butikowy, czyli Muzeum Osadnictwa Olenderskiego w Wiączeminie Polskim, niedaleko Płocka.
To jedno z dwóch muzeów na wolnym powietrzu w Polsce poświęconych tematyce osadnictwa olenderskiego na Mazowszu oraz jedyne takie miejsce w regionie Mazowsza. A centralnym punktem skansenu jest dawny budynek dawnego kościoła ewangelicko-augsburskiego z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku.
W okolicach Warszawy znajdziemy wiele ciekawych miejsc dla tych najmłodszych i trochę starszych. Jednym z nich jest Muzeum Kolei Wąskotorowej w Sochaczewie.
Przede wszystkim mamy tutaj największy zespół taboru wąskotorowego w Polsce. Niektórzy mówią, że największy w Europie. dwieście dwadzieścia sześć pojazdów znajduje się tutaj na terenie naszej placówki. To jest wycieczka pociągiem retro, czyli takim zabytkowym składem, czasem prowadzonym przez parowóz, jedyny czynny parowóz na Mazowszu. Również wagony, którymi tutaj pasażerowie nasi podróżują, są to wagony historyczne, produkcji polskiej z lat pięćdziesiątych. Oprócz tego oczywiście mamy różne wystawy stałe, czasowe.
W muzeum można nie tylko zwiedzić ponad dwieście niezwykłych okazów wąskotorowego taboru, ale również przejechać się jedynym i niepowtarzalnym pociągiem retro, który dowozi turystów na teren Kampinoskiego Parku Narodowego, a wycieczka ta połączona jest z jego zwiedzaniem. Puszcza Kampinoska to miejsce unikalne nie tylko ze względu na bogactwo fauny i flory, czy rozbudowane zaplecze turystyczno-rekreacyjne, lecz także z uwagi na bliskie sąsiedztwo stolicy, często nazywane też zielonymi płucami Warszawy. Jako że jest to jeden z najcenniejszych przyrodniczo obszarów Polski, można tu się spotkać oko w oko z łosiem. Żyją tu także dzikie rysie czy wilki. Obecnie tereny puszczy w większości wchodzą w skład Kampinoskiego Parku Narodowego, a ponadto zostały wpisane na światową listę rezerwatów biosfery UNESCO.
Dzika natura, dzika przyroda wygląda inaczej. Dzika przyroda jest zróżnicowana. To tak jak z porównaniem łanu zboża, gdzie każda roślina jest w tym samym wieku i ma tego samego gatunku, co z naturalną łąką, gdzie rośliny nawet tego samego gatunku mają różną wysokość, jest bardzo wiele różnych gatunków, to się zmienia w ciągu, w ciągu roku. Przyroda to różnorodność, a nie, a nie monokultura. Kampinos to jest świat dwóch żywiołów. Z jednej strony są piachy, a więc wielkie piaszczyste wydmy. Z drugiej strony to jest woda, a więc bagna.
Wrocław ma swoje krasnale, Zielona Góra Bachusiki, a Radom rzeźby przedstawiające produkty, z których miasto słynęło lub nadal słynie. W miejskiej przestrzeni znajdują się wykonane z brązu odlewy, między innymi słynny pomnik serka homogenizowanego, kultowe sofiksy czy lokalne ciastko Radomianka. Rzeźby wyrobów przemysłowych rozmieszczone są w przestrzeni śródmieścia, a wyroby zostały odwzorowane w skali jeden do jednego. Niecałe pół godziny od Radomia możemy zanurzyć się w dzikie ostępy pradawnej puszczy, czyli Kozienicki Park Krajobrazowy. Oprócz przepięknego lasu znajdziemy też niezliczone gatunki zwierząt w dolinach rzek Radomki i Zagoszczonki. Przez puszczę przebiega dziewięć szlaków pieszych i dziewięć ścieżek dydaktycznych. Dużą popularnością cieszy się ta prowadząca do królewskich źródeł, gdzie na polowania miał wybierać się sam Władysław Jagiełło. Przebiega tamtędy też siedemnaście ścieżek rowerowych. Jedną z nich dotrzemy na skraj Parku Krajobrazowego do rezerwatu przyrody Okólny Łuk. Tu wśród specyficznej roślinności torfowiskowej i wodnej swoje siedlisko mają żółwie błotne.
Ponieważ wymaga ono specyficznych warunków do życia, to takie warunki jeszcze tutaj są, są zachowane. A te warunki polegają na tym, że zwierzę musi mieć dostęp do wody, w której spędza cały rok, ale musi mieć również dostęp do piaszczystych, suchych terenów, bo tam samice w okresie wiosennym składają jaja.
Odwiedzając puszczę warto zajrzeć też do Kozienic, miasta, gdzie urodził się król Polski Zygmunt pierwszy Stary.
Najważniejszym zabytkiem w mieście jest zespół parkowo-pałacowy, w którym znajduje się Muzeum Regionalne. To właśnie tutaj odpoczywał Stanisław August Poniatowski, który zlecił włoskiemu architektowi zaprojektowanie barokowego pałacu powstałego pod koniec osiemnastego wieku. Otoczenie pałacu to malowniczy park krajobrazowy. dwadzieścia minut drogi od Kozienic leży Czarnolas, miejsce, w którym mieszkał i tworzył Jan Kochanowski. Obecnie jest tam muzeum jego imienia, które mieści się w murowanym dworze Jabłonowskich pochodzącym z dziewiętnastego wieku. Tam, gdzie rosła słynna lipa, wspomniana w utworach poety, stoi pamiątkowy obelisk. W czerwcu odbywają się tu słynne czarnoleskie spotkania sobótkowe. Kolejnym nietuzinkowym miejscem w okolicach Radomia jest Iłża. Malownicze miasteczko położone u podnóża wzgórza zamkowego, z górującym nad nim gotycko-renesansowym zamkiem biskupów krakowskich. Kiedyś słynna z garncarstwa, teraz z turnieju rycerskiego odbywającego się tam w majowy weekend, starego zwyczaju wielkanocnego tarabanienia i najlepszych w regionie lodów. Miejsce to ukochał Bolesław Leśmian, do dziś można odwiedzić Malinowy Chruśniak i Izbę Pamięci Poety. Nieopodal zamku znajduje się przystań Aktywna Strona Iłży, położona przy lewym brzegu rzeki Iłżanki. Znajduje się tam strzeżone kąpielisko, plaża z widokiem na zamek, obiekty sportowe i wypożyczalnia sprzętów wodnych dla miłośników aktywnego wypoczynku. Gratką dla wielbicieli dawnych instrumentów muzycznych niewątpliwie będzie wizyta na zamku w Szydłowcu. To jedna z najpiękniejszych gotycko-renesansowych rezydencji magnackich w Polsce. Posadowiony na wyspie otoczonej fosą zamek jest siedzibą Muzeum Ludowych Instrumentów Muzycznych, gdzie znajdziemy unikatową w skali kraju kolekcję ponad trzech tysięcy instrumentów. Miłośnicy architektury drewnianej muszą zajrzeć do położonego na południe od stolicy Otwocka, który jako uzdrowisko swoje triumfy święcił na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku za sprawą odkrytych przez doktora Józefa Geislera unikatowych na skalę europejską właściwości miejscowego mikroklimatu przez miejscowych nazywanego mahoniowym powietrzem. Krótki, lecz intensywny rozwój miasta na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku doprowadził do wykształcenia się specyficznego stylu budownictwa lokalnego, które było rozwijane do końca okresu międzywojennego we wszystkich letniskach podwarszawskich od Międzylesia po Celestynów. Powstanie tego stylu jest związane z ówczesną modą na architekturę szwajcarską. To, co zostało stworzone nad Świdrem, to coś pomiędzy stylem mazowieckim, zabudową rosyjskich podmiejskich daczy i alpejskich schronisk. Ojcem tego stylu był Michał Elwiro Andriolli, który w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku nabył część folwarku Anielin należącego do dóbr Otwocka Wielkiego.
Był to teren dziewiczy, niezamieszkały, zalesiony, położony nad rzeką Świder. Do popularyzacji nazwy Świdermajer przyczynił się Konstanty Ildefons Gałczyński, który w latach trzydziestych często odwiedzał Świder. Najpiękniejszym elementem domu nadświdrzańskiego była jego bardzo bogata snycerka stolarki drzwiowej, okiennej, ścian, szczytów, dachów i ganków. Drewniana architektura Otwocka i okolic jest w skali Mazowsza czymś wyjątkowym. Rozwinęła się w bardzo krótkim czasie i tylko na ściśle określonym terenie, którego osią jest kolej nadwiślańska, a centrum miasto Otwock. Pierwszym przystankiem na mapie po ziemi siedleckiej jest Zamek Książąt Mazowieckich w Liwie. Wybudowany na mokradłach, dziś zamieszkiwany przez słynną Żółtą Damę. Siedziba Muzeum Zbrojowni, gdzie znajdziecie największą kolekcję uzbrojenia na Mazowszu. Zamek przeszedł gruntowną rewitalizację. W jego pobliżu powstał park kulturalno-historyczny, który jest idealnym miejscem do organizacji imprez, między innymi corocznego turnieju rycerskiego. Zamek w Liwie to znakomite miejsce na wiosenny spacer. Cudowne zachody słońca, malownicze widoki to tylko niektóre atrakcje, jakie możemy podziwiać w Dolinie Liwca.
Samo miejsce jest wyjątkowe, ponieważ to tutaj właśnie mieściła się granica z Litwą. Rzeka Liwiec, która płynie o podnóże zamku, była tym miejscem właśnie granicznym. To zamek obronny, który został wybudowany na szlaku handlowym do Wilna, więc miejsce strategiczne przez wiele wieków, gdzie rządziły wspaniałe kobiety, księżna Anna Mazowiecka z Radziwiłłów.
Blisko pięćdziesiąt kilometrów od Liwów w Muzeum Ziemiaństwa w Dąbrowie można zagłębić się w ziemiańskie życie przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Wizytówką miejsca jest klasycystyczny murowany dwór i oficyna, a także otaczający je park ze stawem i stuletni sad.
Mamy do zaoferowania nietypową usługę jak na muzea, czyli miejsca noclegowe, gdzie możemy tutaj spędzić przyjemnie czas na terenie muzeum. Na stawie można popływać łódką bądź rowerem wodnym. Jeżeli chodzi o spędzanie aktywnie wolnego czasu, to również możemy tutaj wypożyczyć rowery do przemieszczania się po okolicy.
Dla tych, którzy lubią aktywny wypoczynek, doskonałym miejscem będzie zalew nad Muchawką z plażą i ścieżką pieszo-rowerową. Miejsce idealne dla fanów kajakarstwa, wędkowania i pływania. Jadąc sto kilometrów na północ od Siedlec trafimy do Pułtuska. To poprzecinane kanałami miasto nazywane Wenecją Mazowsza. Znajduje się tu pieczołowicie odrestaurowany piętnastowieczny zamek biskupów płockich, położony nad rzeką Narwią na skraju Puszczy Białej. Jest jednym z najstarszych i najważniejszych zamków północnego Mazowsza. Dziś funkcjonuje jako trzygwiazdkowy hotel. Swoją siedzibę ma tu też Dom Polonii i Stowarzyszenie Wspólnota Polska. Do zamku wiedzie most arkadowy. Jest wieża widokowa, kaplica świętej Marii Magdaleny, zbrojownia i kuźnia zamkowa. Przy Domu Polonii działają przystań i stanica, w której można wypożyczyć kajaki, rowery wodne czy łodzie motorowe.
Największą wodną atrakcją organizowaną przez Dom Polonii są rejsy gondolami. Natomiast kąpielisko miejskie w Pułtusku to plaża nad Narwią z widokiem na dawny zamek. Jest też pole kamperowe, można się też wybrać na spływ kajakowy Liwcem. Godzinę drogi na północ od Pułtuska czeka na nas bogactwo przyrody, tradycji i kultury. Tak jednym zdaniem można określić Kurpiowszczyznę. Nieodłącznym elementem zwiedzania dla wszystkich, którzy zamierzają wybrać się na północ, jest Zagroda Kurpiowska w Kadzidle.
Można tutaj zobaczyć, jak żyli kurpie. Jest obejście gospodarskie, jest dom mieszkalny, spichlerz, stodoła, obora, kuźnia, olejarnia. No i miejsce, w którym w tej chwili jesteśmy, jest sala, gdzie prowadzimy warsztaty kurpiowskie, czyli uczymy robić kwiaty, wycinanki, pieczywo obrzędowe, ozdoby choinkowe.
To właśnie tutaj od blisko trzydziestu lat odbywa się wesele kurpiowskie. Folklor na Kurpiach jest wciąż żywy i pielęgnowany w stroju, gwarze, muzyce i tańcu. dwadzieścia minut autem od Kadzidła mieści się Kurpiowska Kraina nad zalewem Wykrot na styku Mazowsza, Mazur i Podlasia. To hotel, kompleks turystyczno-rekreacyjny i strzeżone pole kamperowe. Aktywny wypoczynek na terenie ośrodka zapewni wypożyczalnia sprzętu wodnego oraz rowerów górskich, a także ścianka wspinaczkowa, korty tenisowe i boiska sportowe. Ze względu na niski stan wody, zalew zapewne przypadnie do gustu rodzinom z dziećmi. Dodatkowymi atrakcjami dla najmłodszych są place zabaw oraz salka gier.
My jako Mazowiecka Regionalna Organizacja, ale w ogóle cała branża turystyczna na Mazowszu zadbamy o to, żebyście się dobrze Państwo czuli na Mazowszu i dobrze wspominali ten pobyt.
Zachęcamy zatem do odwiedzania Mazowsza.
Mam nadzieję, że zainspirowaliśmy Państwa do odkrywania Mazowsza. Do zobaczenia za tydzień.